Wojska lądowe stanowią jeden z filarów współczesnych sił zbrojnych, odpowiadając za obronę granic państwa i utrzymanie jego integralności terytorialnej. Wsparciem w wyzwaniach, przed którymi stają współczesne formacje zmechanizowane, jest nowoczesny wóz bojowy Borsuk, najnowszy produkt PGZ, opracowywany przez Hutę Stalowa Wola. Nowy bojowy pływający wóz piechoty został stworzony w oparciu o krajową myśl techniczną i autorskie rozwiązania konstrukcyjne. Borsuk to szczytowe osiągnięcie w segmencie gąsienicowych wozów bojowych. Pojazd charakteryzuje się wysokim, skalowalnym poziomem ochrony załogi desantu oraz znaczącą siłą ognia. Zdolność do pokonywania przeszkód wodnych, kluczowa dla szybkiego reagowania pododdziałów na zmieniającą się sytuację na polu walki, to jedna z wielu unikalnych funkcjonalności Borsuka. Otwiera ona w połączeniu z dużą mobilnością pojazdu nowe możliwości taktyczne, pozwalające wojskom zmechanizowanym na szybkie zdobycie przewagi na polu walki. Borsuk posiada wysoki poziom ochrony balistycznej i przeciwminowej, zapewniający bezpieczeństwo załogi oraz desantu. Wyposażony jest w bezzałogowy, zdalnie sterowany system wieżowy ZSSW-30, zintegrowany z 30 mm armatą i karabinem maszynowym kaliber 7,62. ZSSW-30 posiada również głowice optoelektroniczne, sensory i podwójną wyrzutnię kierowanych pocisków przeciwpancernych Spike. Atuty te stawiają Borsuka w światowej czołówce gąsienicowych wozów bojowych. Borsuk to nie tylko bojowy wóz piechoty. HSW postawiła na modułowość systemu, co otwiera przed siłami zbrojnymi możliwość unowocześniania parku maszynowego. Podwozie może być zaadaptowane pod zabudowy specjalne, a także dostosowane do zapotrzebowania i wymagań zamawiającego. Borsuk to efekt partnerstwa przemysłu, placówek badawczo-rozwojowych, ośrodków akademickich i wojska. Owocem tej współpracy jest najnowocześniejszy w swojej kategorii sprzęt wojskowy.